Hallo! Wie geht's? Danke, auch fantastisch. Mam nadzieję, że u Ciebie wszystko dobrze oraz że zapytałaś mnie, jak tam u mnie. A ja zapraszam Cię na kolejną już lekcję bezstresowego niemieckiego. Dzisiaj czeka Cię prawdziwe turbo doładowanie, ponieważ poznasz około dwudziestu słówek, które mówią o tym, co można robić. Odkryjesz je sama w niemieckich dialogach wraz z językowym detektywem. A przy okazji właśnie na kanale YouTube rusza moja nowa seria Językowy Detektyw, więc bardzo serdecznie zapraszam Cię też na mój kanał na YouTube Niemiecki z Anią Osipiuk, podobnie jak kanał na Instagramie. Ich warte auf dich. Czekam na Ciebie, ich warte auf dich. A tymczasem zaczynajmy! Dziś będzie bardzo dużo materiału filmowego i z tego materiału wybierzesz słówka, które już znasz. Zobaczysz, jak dużo już niemieckiego jest w tobie. On po prostu tylko czeka na odkrycie go. Najpierw posłuchamy nagrań w zwolnionym tempie, aby łatwiej ci było wyłapać te nowe słówka. Potem sobie te teksty przetłumaczymy i posłuchamy w normalnym tempie. Zanim jednak zaczniemy, dwa słówka na wstępie. Słówka, które oznaczają osoby. Osoba my, czyli wir. Zapisujemy jak normalny wir w wodzie, ale zauważ, że czytamy wir, czyli takie jakby malutkie a na końcu. Wir, wir. Oraz osoba oni, czyli sie. To słówko z kolei zapisuje się prawie jak polskie się, tylko bez ogonka. Ale czytamy sie. Wir, sie. Okej. To teraz zapraszam na materiał wideo.
Sie reparieren alle möglichen Geräte, auch Smartphones.
Nowe słówko tu to reparieren. Reparieren. Powtórz za mną, sprich laut nach.
Sie reparieren alle möglichen Geräte, auch Smartphones. So
Słówko Geräte wprawdzie nie jest internacjonalizmem, ale mamy w języku polskim bardzo podobne słówko graty. A Geräte to sprzęty. Geräte. Czyli co oznacza Sie reparieren Geräte? Zdekodujmy. Oni naprawiają sprzęty, na przykład smartfony. Super. Schuhe to słówko z kolei skojarzysz z angielskim. Schuhe to buty. A poza tym wspominałam już, że Michael Schumacher to Michael Szewc, czyli ktoś, kto robi buty. Schuh, but. Schuhe, buty. Posłuchaj następnego materiału.
Zunächst reparieren sie nur Schuhe, später handeln sie auch damit.
Co oni robią? Sie reparieren Schuhe. Zdekodujmy. Oni naprawiają, czyli reperują buty. Handeln ma kilka znaczeń, ale tu znaczy handlować, więc handel, słówko handel od tego mamy w języku polskim.
Zunächst reparieren sie nur Schuhe, später handeln sie auch damit.
I kolejny materiał.
Das ist einfach super, typisch Kalifornien.
Typiquement californien. C'est notre maison en famille, donc euh, on l'entretient, on la nettoie, on répare.
Das ist unser Familienhaus. Wir putzen es, reparieren es, wir machen alles, was nötig ist.
Tu ponownie mamy reparieren, ale mamy też putzen. Od putzen mamy polskie pucować sobie na przykład okna na święta, czyli czyścić. Putzen. A słówko Familienhaus to złożenie, które sam potrafisz już sobie przetłumaczyć. Składa się z dwóch słówek. Die Familie, rodzina i das Haus, dom. Razem otrzymujemy das Familienhaus, czyli dom rodzinny. A oto kolejny materiał.
Hi, ich bin Lea.
Und ich bin Julius und wir studieren Jura an der Universität Leipzig.
Nowe słówko to oczywiście studieren. Studieren. Jura to prawo.
Hi, ich bin Lea.
Und ich bin Julius und wir studieren Jura an der Universität Leipzig.
A co studiują kolejne osoby?
Hallo, ich bin Anna und wir studieren alle zusammen interkulturelle Kommunikation und Translation, also Übersetzen und Dolmetschen, Tschechisch und Deutsch.
Sie studieren interkulturelle Kommunikation. Interkulturell, czyli międzynarodowy, tak jak nasze internacjonalizmy, i Kommunikation. Kommunikation, czyli komunikacja. Co jeszcze można studiować?
Medizin an einer der besten Universitäten Deutschlands.
Hi, ich bin Mia.
Willst du mir?
Normalerweise nicht vor dem Frühstück. Frühstück, oh fuck, ich muss ins Bett.
Willkommen in der W G.
Was ist das? Ist ein Biopiano.
Hey, wie geht's?
Gut.
To również zrozumiałaś, zrozumiałeś bez problemu. Medizin. A przy okazji powtórka z kilku naszych praktycznych zwrotów. Być może zauważyłaś też napis Netflix, bo jest to zapowiedź do filmu Biohackers. Oglądanie niemieckich filmów, seriali, słuchanie piosenek to świetna metoda na osłuchanie się z językiem. Nie musisz wcale być za granicą, aby stworzyć sobie w dzisiejszych czasach taką możliwość. Jest to naprawdę łatwe. Można też studiować
Wir wollen heute ein interessantes Thema studieren.
ciekawy temat. Ein interessantes Thema. Czy dzisiejszy temat lekcji jest dla Ciebie interesujący? Mam nadzieję, że możesz tak powiedzieć. Das ist ein interessantes Thema. I kolejne słówko. Oprócz studieren,
Isabel schloss ihre Maturarbeit mit Bravour ab. Sie möchte Medizin studieren. Im Frühling wird sie ihr erstes Praktikum absolvieren.
Praktikum absolvieren, czyli ukończyć. My mamy słówko od tego absolwent, czyli gdy ukończymy jakąś szkołę, jesteśmy absolwentem. I kolejny czasownik.
Bitte notieren Sie.
Ach, da ist die Buchungsnummer.
Buchungsnummer to inaczej Reservierungsnummer, czyli numer rezerwacji. My częściej będziemy mówić o numerze telefonu, czyli die Telefonnummer. Die Telefonnummer. I kolejny przykład.
Wir notieren uns jetzt die Informationen über jede Teilstrecke.
To, co często robią studenci. A więc mamy studieren, notieren, a z notatkami co robimy? Kopieren. Kopiujemy. Posłuchajcie.
Diesen Token müssen wir kopieren und sicher notieren.
No i teraz poważny czasownik.
Matthias Steiner von der Krankenkasse Concordia berät Patientinnen und Patienten, bevor diese sich operieren lassen.
Operieren. W połączeniu ze słówkiem pacjent, czyli pacjent. Gdyby to była pacjentka, dodamy in, tak jak in do Freundin i otrzymamy Patientin. I podobnie liczba mnoga. Patienten, Patientinnen. Pacjenci, pacjentki. A skoro jesteśmy w temacie operacji, to mamy jeszcze jeden czasownik.
Assistieren der Herzspezialist Paul Vogt und der angehende Chirurg Nicola Keller bei einer Herzoperation.
Assistieren. I oczywiście od słówka operieren mamy die Operation, często w skrócie nazywane O P. A skoro już mowa o moim kanale na YouTube, oczywiście zachęcam Cię do tego samego, do czego zachęca nas tutaj autorka.
Mm. Mega aromatisch, super, super lecker. Viel Spaß beim Nachbacken und dran denken, abonnieren und Glocke aktivieren.
Abonnieren, czyli zasubskrybować. Od tego mamy słówko abonament. I aktywieren, czyli aktywować dzwoneczek. Aktywuj dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych nagraniach. I kolejny bardzo przydatny zwrot.
Vor allem amerikanische Ketten wie Starbucks akzeptieren zwar Kreditkarten auch für einen Kaffee, oft aber ist es nicht so.
Akzeptieren. W połączeniu z Kreditkarte lub samym Karte możemy użyć, aby zapytać, czy ktoś akceptuje karty kredytowe. Zadawać takie pytania nauczymy się już wkrótce.
A teraz jedna z najważniejszych umiejętności szefa.
E-Mails zu delegieren.
Delegieren. Delegować. Oddelegowywać zadania. Na przykład pisanie maili. A przed nami kolejne słówko. Diskutieren.
Also wir diskutieren gerade in unserem Land, also Hamburg, und wir diskutieren gerade über die Stromtrasse.
O czym jeszcze można dyskutować? Posłuchajmy.
Wir diskutieren eigentlich bei jedem Film, was sind Gegenpositionen.
Und jetzt meine Freundin Angela.
Wir diskutieren oft sehr theoretisch Probleme. Wir diskutieren oft sehr theoretisch Probleme.
A przy okazji poznajemy słówko theoretisch, teoretycznie, przeciwieństwem którego będzie oczywiście praktisch. Das ist theoretisch und das ist praktisch. Jak wolisz uczyć się języka? Theoretisch oder praktisch? Mam nadzieję, że nasze lekcje są dla Ciebie bardzo praktyczne. Sehr praktisch. A przed nami kolejna seria internacjonalizmów w jednym zdaniu trzy naraz.
Sie demonstrieren nämlich bei Fridays for Future, sie diskutieren darüber in der Schule und sie engagieren sich bei Umweltprojekten. Das ist toll.
Oprócz znanego diskutieren mamy tu jeszcze demonstrieren i engagieren sich, czyli angażować się. Engagieren sich. A oto kolejne słówko.
Ich kann nicht für alle garantieren, aber bei Ihnen. Ich kann nicht für alle garantieren, aber bei Ihnen.
Garantieren. Für alle oznacza dla wszystkich, ale garantieren für alle to gwarantować za wszystkich. Nie mogę zagwarantować za wszystkich. Ich kann nicht für alle garantieren. Ale mogę zagwarantować za siebie. Ich kann für mich garantieren. Ich kann oznacza mogę i to również bardzo praktyczne słówko. A oto ostatni bohater dzisiejszego odcinka.
Ich möchte Ihnen noch zu Ihrem Hamlet gratulieren.
Gratulieren. Gratulieren. I jeszcze jeden fragment.
Muss ich ihm aber gratulieren.
Super! Und ich, ich möchte dir herzlich gratulieren. Chciałabym Ci serdecznie pogratulować Twoich postępów na kursie. Jeśli udało Ci się wysłuchać siedmiu lekcji w siedem dni, to byłoby wunderbar. Bardzo Cię serdecznie zachęcam do systematycznej nauki, bo właśnie w ten sposób przekonasz swój umysł, że jest to dla Ciebie ważne i będziesz zapamiętywać po prostu znacznie lepiej. A teraz czas na podsumowanie dzisiejszego odcinka. Przypomnijmy sobie nowe słówka i podajmy sobie również przykładowe zdania. Zaczniemy od reparieren, naprawiać. Sie reparieren das Auto. Przetłumaczylibyśmy, oni naprawiają samochód, ale zdekodujemy, oni naprawiać samochód, bo reparieren dosłownie znaczy naprawiać. I Niemcy właśnie tak mówią. My naprawiać, oni naprawiać. Śmiesznie, prawda? Putzen, czyścić. Sie putzen das Auto. Oni czyszczą auto. Oni czyścić auto. Studieren, studiować. Sie studieren Medizin. Oni studiować medycyna. Dekodujemy. Notieren. Sie notieren meine Telefonnummer. Oni notować moja numer telefonu. Zwróć uwagę, że po polsku jest ten numer, a po niemiecku die Nummer, czyli ta numer. Ale numera! Operować. Operieren. Sie operieren eine Patientin. Oni operować jakaś pacjentka.
Abonnieren. Subskrybować. Sie abonnieren meinen YouTube-Kanal. Oni subskrybować mój YouTube kanał. Akzeptieren. Akceptować. Sie akzeptieren Kreditkarten. Oni akceptować kredytowe karty. Diskutieren. Dyskutować. Sie diskutieren über ein interessantes Thema. I tu będzie bardzo ciekawe dekodowanie. Oni dyskutować nad jakiś ciekawy temat. Über dosłownie znaczy nad, a temat po niemiecku jest rodzaju nijakiego. Das Thema. Dlatego w dekodowaniu mamy nad jakieś ciekawe temat. A przetłumaczymy oczywiście, oni dyskutują na jakiś ciekawy temat. Widzicie zatem, że nie możemy dosłownie tłumaczyć potem z polskiego na niemiecki. Dlatego właśnie dekodujemy, aby zobaczyć, jak myślą Niemcy. Super! Und das wäre alles für heute. I to byłoby wszystko na dziś. Vielen Dank für heute und bis bald. Tschüss!